O głównych założeniach nowelizacji ustawy o publicznym transporcie zbiorowym mówiono podczas spotkania w kieleckim ratuszu. Ma umożliwić samorządom wywiązanie się z zadań w zakresie organizowania publicznego transportu zbiorowego oraz wyeliminować ryzyko utraty przez pasażerów dostępu do ulgowych biletów. W dyskusji wzięli udział m.in. przedstawiciele Ministerstwa Infrastruktury i Budownictwa, świętokrzyscy parlamentarzyści, przedstawiciele władz samorządowych oraz wojewódzkich, reprezentanci przewoźników i związków zawodowych. Ostatnim etapem ustawy, którą Sejm poprzedniej kadencji uchwalił 16 grudnia 2010 roku, miały być plany zrównoważonego transportu zbiorowego, które miały przygotować miasta i powiaty z liczbą mieszkańców powyżej 80 tysięcy. Do wdrożenia ustawy w dniu 1 stycznia 2017 roku przygotowało się zaledwie 30% polskich samorządów. W tej grupie są Kielce. Wobec tego przedłużono termin przygotowania planów do 1 stycznia 2018. Ten rok został poświęcony na debatę i wypracowanie najlepszych rozwiązań, które służyłyby pasażerom i stanowiły kompromis pomiędzy samorządami, użytkownikami a przedsiębiorcami realizującymi transport. Celem jest organizacja transportu na miarę XXI wieku.
To jest główny powód, żeby nie wyludniały się małe miejscowości, żeby miejscowości, które są wykluczone z publicznego transportu zbiorowego, a takie są, żeby wróciły na mapę Polski, czyli żeby ten transport publiczny był dostępny dla wszystkich. Właśnie to jest nazwa, zrównoważony transport publiczny, więc zrównoważony, więc dostępny dla studenta mieszkającego w malutkiej miejscowości, jak i w dużym mieście. Aglomeracje miejskie tworzą miejsca pracy, a właśnie z miejscowości mniejszych trzeba się czymś dostać. Jeżeli nie będzie mieszkaniec miał się czym dostać do pracy, automatycznie ta miejscowość będzie się wyludniać.
Założenia nowelizacji ustawy obejmują m.in. zmianę charakteru przewozów użyteczności publicznej realizowanych przez organizatora publicznego transportu zbiorowego.
Jeśli chodzi o tą nowelizację, która ma wejść, tak, czyli te propozycje, które są w tej chwili dyskutowane, troszeczkę ryzykowne. Jeżeli przewidujemy, że linie użyteczności publicznej miałyby być organizowane tylko tam, gdzie przewoźnik komercyjny nie chce wchodzić, obawiam się, że większość naszych samorządów powie, nie mamy na to pieniędzy, bo do tych linii ktoś musi dopłacić. W budżecie państwa takich środków na to nie ma, w związku z czym musiałby samorząd płacić z własnej kasy. Mało będzie takich samorządów, które w Polsce powiedzą tak, wyjmiemy pieniądze z własnej kasy i dopłacimy do tych linii. Natomiast gdyby była możliwość kombinowania, czyli linii komercyjnej, dochodowej komercyjnej z linią taką, która się nie opłaca i sprzedawania ich w pakietach, wtedy samorządy mogłyby sobie poradzić.
Podczas tego typu debat poruszane są m.in. kwestie warunków, na jakich przewoźnicy mogliby sprzedawać bilety ulgowe, możliwości wysiadania pasażerów w miejscach, które nie są przystankami, a także organizacji centrów przesiadkowych.
No nie może być tak, że w jednym mieście ludzie nie wiedzą, gdzie jest przystanek linii, nie wiem, dam przykład, z Kielc do Warszawy lub z Kielc do Buska. To ma być centrum komunikacyjne, centrum przesiadkowe, dostosowane do potrzeb osób niepełnosprawnych. No mamy XXI wiek, w związku z tym my, przewoźnicy, musimy pewne wymogi spełnić, czy nam się to podoba, czy nie. I rynek dla prywatnych przewoźników jest również otwarty. No ja sama reprezentuję prywatnego przewoźnika, co nie oznacza, że nie widzę pewnych mankamentów na rynku. Ja je widzę i oczywiście wszyscy musimy się starać, Dążyć do tego, żeby to wszystko poprawić.
Takie nowoczesne centrum komunikacyjne skupiające wszystkich przewoźników powstanie w Kielcach. Znajdzie się w zmodernizowanym obiekcie po dworcu PKS przy ulicy Czarnowskiej.
Będzie nam zależało na zgromadzeniu większości przewoźników, tych oczywiście, ilu będziemy mogli odprawiać z dworca, i będę wnosił o zwiększenie stawki za wjazd na dworzec, ze względu na to, ta, która jest aktualnie w ustawie, ona nie rekompensuje ponoszonych kosztów z tego tytułu.